Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony, witam was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z serii Disgaea siedem Vows of Virtueless. I dzisiaj będziemy sobie kontynuować naszą przygodę w trzecim epizodzie. E, ostatnio skończyliśmy na tym, że mieliśmy posłuchać, co nasza znajoma Ceefore ma nam do powiedzenia i w jaki sposób będzie chciała usprawiedliwić swoją, swoje zachowanie z wcześniejszych, z wcześniejszego epizodu.
Where to, dude?
Zobaczmy więc, byłem w szpitalu, byłem w szpitalu. Wydaje mi się, że możemy w związku z tym lecieć dalej z naszym questem.
This should do it.
To powinno dać radę.
You dragged us all the way outside the village for this? Come on, what's your story?
To znaczy, to powinno wystarczyć.
Spit it out already.
Okej, odciągnęłaś nas taki kawał od wioski. Po co? Okej, gada, jaka jest twoja historia? Wyp- wypluj to z siebie wreszcie.
Yeah! Give me my staff back!
Ta, i oddaj mi moją laskę.
Before I get to that, let me start from the beginning. Sort of.
Zanim do tego dojdę, pozwólcie, że zacznę od początku, poniekąd.
I was found collapsed in this netherworld. The villagers here saved me.
Zostałam znaleziona nieprzytomna w tym Netherworldzie.
I don't have any memories from before that.
Wieśniacy mnie ocalili. Nie mam żadnych wspomnień z tego, co było wcześniej.
What? A classic case of amnesia.
Co? To klasyczny przypadek amnezji.
Yeah. I've been living here ever since. I can't remember a single thing.
Tak, żyłam tutaj od tamtego czasu i nie pamiętam totalnie nic.
When I saw the Ocean Magistrate's infernal treasure, I suddenly remembered I'm connected to those somehow.
Kiedy zobaczyłam e, inf- piekielny skarb e, oceanicznego rządcy, zrozumiałam, że w jakimś stopniu jestem z nim związana.
I thought if I collected more, maybe I'd be able to get back some of my other memories too.
E, pomyślałam, że jeżeli zbiorę więcej, może będę w stanie przypomnieć sobie inne wspomnienia.
That's why I steal from the rich. But not to be noble, I just want my memories back.
Dlatego kradnę bogatym. Ale nie dlatego, żeby być szlachetnym. Chcę tylko odzyskać wspomnienia.
<laughs>
I'm sorry I betrayed you, but I remembered a little bit more thanks to the staff.
Przepraszam, że was zdradziłam, ale przypomniałam sobie trochę więcej dzięki tej lasce.
If I can get my hands on the other seven founding weapons, I'll get more memories back. You understand, right?
Jeżeli będę w stanie zdobyć pozostałe siedem broni założycielskich, będę w stanie odzyskać więcej wspomnień.
That's why.
Rozumiecie, prawda?
<laughs> You'll need to hand over that sword, Fuji.
Dlatego... Hi, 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 hi. Musisz oddać mi swój miecz, Fuji.
Oh, All that was just you buying time to trap us? Fine!
Okej, czyli to wszystko było po to, żeby spróbować nas zwabić w pułapkę.
If that's how you want to play it, then I'll do my worst!
Jeżeli tak chcesz się bawić, to pokażę ci najgorsze, na co mnie stać. Jedziemy! Ceefore próbowała trochę przycwaniaczyć, ale nie wyszło. Przynajmniej nie do końca, a nie wyjdzie tak, jak się spodziewa.
I got this!
Bierzemy naszą Saszę. Weźmiemy może Ieyasu.
Do you know who you're talking to?
I tutaj damy naszego Fujiego.
Let's make some money!
Ha!
Huh? Here it comes!
Okej, co? Czy oni są tu w jakimkolwiek porządku? Oczywiście, że nie. Wszystkich trzeba będzie pojedynczo klepać. O! No trudno. Czy ktoś jeszcze jest tu w stanie sobie z czymkolwiek poradzić? Może Angelina.
I challenge you.
Zobaczmy.
Let's go!
Spróbujmy ją przemieścić gdzieś tu bliżej.
There!
Ona powinna na własną rękę dostać się tutaj. Czy tak jest, jest w stanie za, zastrzelić Morrigan. Dalej weźmiemy sobie Glorię.
Absolve me.
Gdzie ta Gloria?
I'm going!
Tutaj Monika i tutaj Pirilika.
Behold my coat of armchairs!
I ją układamy wieżyczkę.
Lightweight! Excuse me. As best I can.
Okej, cyk. Naszą Pirilikę rzucimy tak, żeby się zajęła tym przeciwnikiem. Powinno być ok.
Use, use, use.
Git. Dobra, kończymy.
Going.
O!
I'll take your cash and your life!
Chyba nie odleczyłem Fujiego? Po tym jak go trochę podbijałem mu poziom? No cóż. On nie będzie w stanie podejść do góry, ale byłby w stanie podejść tutaj i sklepać tego. Czy nasz Ieyasu? Ieyasu jest w stanie podejść tutaj. Czy ktoś jeszcze jest tam gdzieś w stanie się zbliżyć?
Ale gdyby nasza Gloria miotnęła naszym wojownikiem, to powinien być w stanie uzupełnić tą lukę, którą chcę tutaj wypełnić, bo plan byłby taki, że ty podejdziesz tu, złapiesz Pirilikę, miotniesz ją już gdzieś tu na górę, ona przejdzie tu, tak żeby atakować, bo no właśnie, gość ma, i on do niej dojdzie, on już nie. Dobrze, może być, możemy pójść na taki kompromis. Teraz pytanie, naszą łuczniczkę przydałoby się przemieścić trochę bliżej, tak żeby była w stanie strzelać do tego anioła. Oj, chyba nie ten cel wybrałem. Co powinienem, bo chcemy Claire sklepać. Jest ok. A tutaj pozostałą część ekipy po prostu przesuniemy do przodu tyle, ile się da. Chociaż może no tak, albo go przesunę, albo on rzuci wojownikiem. Chyba większa wartość dodana będzie, jak rzucę wojownikiem. Zwłaszcza, że możemy zrobić tak. Będzie nawabiał w razie, gdyby któryś z góry chciał zejść. E, dobra, kończymy.
No use, no use.
Okej.
Your Shogun has returned!
Mm. Ona musiałaby chyba stać tutaj, żeby być w stanie go zone-shotować. Nawet to nie pomoże. Okay, a gdybyśmy ją przesunęli tutaj i dali speciala. Powiedzmy Elektrobol. Tak jest. Okej. Tutaj byłoby z kolei fajnie, gdyby się udało zbudować przy naszym Fujim wieżę.
Ponieważ jeśli wszystko pójdzie dobrze, to powinienem być w stanie ulokować się tutaj. Co to jest? Winona, Witch Doctor. I powinienem być w stanie teraz... Uuu, jeżeli my ich nie zabijamy, to niedobrze. Czy będziemy w stanie w takim wypadku z backstaba bić Winonę? Tutaj możemy jeszcze naszą łuczniczkę, drugą nie special lift, podbić do góry, tak żeby spróbowała zacząć już klepać właśnie tego kolegę.
Lightweight!
Czy ty masz jakieś speciale? Różnica jest tak minimalna, że szkoda many.
I'm sorry. I'm sorry.
O, chyba wszedł jakiś krytyk, że go ubiła. Dobra, fajnie. Zobaczymy, co ta trójka zrobi. Oni się podzielili.
I'm sorry.
No, wojownik poszedł na wabia. Dobra, Waldo chyba tego nie przeżyje. Uuu, ty nie możesz na własną rękę iść? Taki kawałeczek? To trzeba ci pomóc.
Lightweight! Da!
Chociaż ja to nic nie zmienia.
Lightweight!
Dobra. Znowu celujmy w backstapem w Brandona, w Brendana, przepraszam. We dwóch powinniście go zabić. Dobrze, został jeden kolega.
Okay, here I go.
Teraz to już kwestia formalności. Easy. Oby więcej takich rund.
Czy ja przeskipowałem jakąś scenę? Nie wciskałem trójkąta. Okej, możemy się... Ym, odblokowaliśmy sobie sklep z, nie wiem, załogą, ekipą. O, sklep z ekipą. Tutaj możemy sobie układać naszych, czy członków naszej drużyny w różnego rodzaju ekipy, czy też składy, bataliony, zespoły i inne. I generalnie o, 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 wpadło trochę, wpadło trochę zgłoszeń do Dark Assembly. Będziemy mogli sobie podblokowywać więcej, więcej zespołów, z tego wynika, ale też wpadły, widzę, jakieś nowe questy poboczne.
Welcome to the quest shop.
Okay, chyba takie nie do końca, powiedzmy, z których się cieszymy.
Please come again.
Lost Lambs, this is the hospital.
Mogły być lepsze.
May God watch over you.
Okej, okay. Chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić z tego, co pamiętam. A mianowicie w naszym szpitalu Netherworlda, skoro mamy parę minut więcej, bo nie było z jakichś powodów kończącej cutsceny, możemy sobie wykorzystać trochę tego R P, które nazbierałem i spróbować powyciągać jakieś ciekawe nagrody.
Lost Lambs, this is the hospital.
Zobaczymy, czy gacza będzie dla nas łaskawa. Hmm, unobtained target. A, okej, zły guzik, co ja klikam. Jedziemy. Puluj. Tak jest. Exp mana money. Hmm. Jeszcze raz. Dark Orb wpadł. Hit Extract, to proszę. Potrzebowalibyśmy różdżkę, pasek i okulary, żeby móc pewnie przejść do następnego poziomu. Tu mamy broń dla potwora, Spirit Muscle. Oj, coś nie mamy farta. Tutaj, jak rozumiem, Ability. No, niech będzie. Nie wiem, czy dobre, czy nie. Pistol.
O, okulary wpadły. Bardzo fajnie. To już nas popycha chociaż o jedno oczko na głównej liście. No i co mamy? Ostatni roll. No niestety. Dzisiaj niestety szczęście nie było po naszej stronie.
May God watch over you.
Ok, może zobaczmy jeszcze, co tu słychać w tym naszym squad shopie.
This is the squad shop.
Skoro go sobie odblokowaliśmy, możemy przypisywać postacie, żeby do poszczególnych zespołów, żeby mogły otrzymywać bonusy. Takie inne, różne, e, różne zespoły mają różne efekty. Mhm. No na razie nie wygląda to zbyt bogato. Jak rozumiem, to tak. To jest przydatne chyba w Item Worldzie, jeśli dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Tutaj pozwala nam szybciej zdobywać um, expa do skilli. Tutaj? A, okej. W momencie, gdy mamy tutaj przypisaną jakąś jednostkę, to wtedy nam się odblokowują te rzeczy w Nethershipie.
Come again.
Taki całkiem fajny gimmick. Można wyżej skakać na przykład. Okej. Dobrze, jeżeli chodzi o Dark Assembly, to może to po prostu w, porobię w innych odcinkach. No i cóż, trochę naprawdę się zawiodłem, że nie było cutsceny po tamtej rundzie, no ale trudno. Skończymy w takim wypadku ten odcinek wcześniej. Bardzo serdecznie dziękuję Wam, drodzy widzowie, za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego odcinka. Ten nie powalił, no cóż, są lepsze, są gorsze. No ale to by było chyba na tyle na razie, także dzięki jeszcze raz i oby do następnego.
How long are you gonna keep the act up? You're not collecting them because of your amnesia, are you?